To jeszcze raz, kiedy zgłoszono to zaginięcie na policję?
Znaczy, zniknięcie Michała prawdopodobnie to była środa, jak się nie mylę, bo to już naprawdę trochę czasu minęło i tyle. A śmierć?
No jak trochę czasu minęło, jak zniknął niby w wtorek, a, a dzień później zgłoszono zaginięcie, tak? I w międzyczasie, a wyście w środę wieczorem szukali go w lesie, a zaginięcie zgłosiliście, mówiłeś później.
Gdzie w środę? No czekaj, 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 bo, bo, bo sama już mieszasz, sama mieszasz, ty.
A teraz mówisz, że w środę zgłoszono na policję.
Czekaj, dziewczyno.
Nie, ty mieszasz.
Nie, to ty mieszasz.
Ja się tylko, ja zadaję ci bardzo proste pytanie. Kiedy zostało zgłoszone zaginięcie Michała na policji?
Zaginięcie, a jego oficjalna śmierć to, to, to jest naprawdę, to jest różnica.
Ale to mnie nie interesuje oficjalna śmierć, zaginięcie, to nie ma nic wspólnego, po prostu zaginięcie. Co ty tu mieszasz?
Znaczy, wiesz co, Gabriel, czemu ją podłączyłeś? Ja tu...
Bo wy po prostu wszyscy kłamiecie, bzdury opowiadacie. Ja sobie podzwoniłam po ludziach. Zna, ja sobie kilka tutaj filmików jeszcze jednak opublikuję. W tej całej miejscowości nikt nie wiedział o żadnych poszukiwaniach. Tu jest bardzo dużo takich nieścisłości.
Bo nie było poszukiwań, kurwa, no.
Gdybym ja pracowała w policji, to ja bym was wszystkich zamknęła, jeżeli byście mi tak gadali. Każdego z osobna przesłuchanie i tyle, bo tu nie wiem, nie wiem, w co wy tu gracie wszyscy. To co jeden, to coś ściemnia.
No zamknij mnie, kurwa. I tyle.
No nie mam takiej możliwości.
No ale to możesz to zrobić, żeby mnie zamknąć, jak chcesz.
Byłoby przesłuchanie, kurczę, bo to, to jest po prostu nie, e, jesteście niewiarygodni. Przez to właśnie są wątpliwości, czy człowiek rzeczywiście nie żyje, czy nie. Wy stwarzacie ten niepotrzebny zamęt.
Znaczy ja takiego zamętu nie...
Poprzez swoje nielogiczne, nieskładne nie, wypowiedzi.
Znaczy ja ci zdjęć, nie wiem, filmu ci nie wyślę, tak? I tyle.
No ale mi niepotrzebny film, ja bym się tylko chciała dowiedzieć, kiedy zgłosiliście zaginięcie. Ja ci mówię, jaka jest procedura.
Ale ja tego zaginięcia...
Wiem, bo u nas było też zaginięcie i wiem, jak policja działa, działa bardzo szybko, jest powiadomiona straż.
Czekaj. Dobra, ale tutaj...
Czekajcie, poczekajcie.
Natomiast ani w Szarowie, ani w
Yy,
Ale czekaj, bo zaczynasz tu, wiesz, tam na, nalatywać na mnie i to jest, kurwa, wiesz...
Dąbrowie straż nie została powiadomiona.
Um, tak, to y,
no,
Ja zadaję tylko pytania, na które
kompletnie...
no, po, Emilka, yy, po, poczekaj.
ty nie potrafisz odpowiedzieć.
Najpierw Przemek, yy, o, dzięki za donata. Najpierw Przemek yy, powiedział, że we wtorek zaginięcie zgłoszone, siedemnastego było.
Wojk Emilki, pięć złotych. Emilka zamknij cipę, jesteś niegrzeczna, sugerujesz, że chłopak zabił Michała, pierdolisz kurwa bzdury, zwal sobie cipę palcówkę, zostaw chłopaka, nie zabił Michała
No ja już słyszałam dwie, trzy wersje.
Dobra, chcecie się, kurwa, babrać w tej sprawie, to się babrajcie i tyle.
ćpunko.
Nie?
Ale nie, to sprawa nie do wyjaśnienia jest tutaj.
Ty, facet od donate'ów, ty jesteś po prostu idiotą, bo ty chyba nie rozumiesz, o co ja pytam. W ogóle nie rozumiesz, mało, mało cokolwiek rozumiesz. No sorry, ale um, pff,
No,
ludzie
Znaczy tu chodzi o życie, tak?
No dokładnie, właśnie. I dlatego ktoś robi tutaj sobie z, te, z tego zdarzenia jakąś farsę.
Jeżeli chodzi o...
Jeżeli, jeżeli człowiek rzeczywiście zaginął, to wy naprawdę robicie z tego farsę. To wygląda na to, że on sobie gdzieś uciekł, to, to jest tragiczne, jeżeli zaginął.
Ale to nie, no tutaj, słuchaj, Emilka, Emilka, słuchaj,
Rozumiesz, jeżeli, jeżeli został zamordowany. To jest sprawa tragiczna, a wy robicie z tego jakiś cyrk.
słuchaj dziewczyno, ja robię z tego cyrk, tak?
No, bo nie mówisz prawdy, bo kręcisz cały czas. Nie potrafisz odpowiedzieć na proste pytania.
Dobra, to ja się wycofuję, dziękuję, kurwa. Tyle.
Jeżeli nie możesz odpowiedzieć, to po prostu powinieneś, nie powinieneś się łączyć, powinieneś powiedzieć, że nie możesz. Proste.
Przemek mówił, że kilka rzeczy nie może powiedzieć.
No ale mówiłem, że pewnych spraw nie mogę powiedzieć, tak?
Bo jest śledztwo, tak.
I tyle, jeżeli o to chodzi.
Ale ty nic nie mówisz, ty nie, nie powiedziałeś nawet, kiedy to zgłoszenie zostało yy, na policję.
Nie, yy, powiedział Przemek siedemnastego.
Powiedziałem wcześniej i tak dalej, i, i tyle.
siedemnastego.
Nie słuchałeś chyba wszystkiego i tak dalej. I z, mam się znowu powtarzać, czy jak?
No to Gabriel według ciebie kiedy powiedział, że kiedy było zaginięcie?
Przemek powiedział siedemnastego w środę, ale komunikat był N W K, że ojciec osiemnastego zgłosił, pierwszy co pamiętam. O
No to już w piątek
No tak, no.
zgłosze, zgłoszeniu.
powinno się ukazać w, yy, powiadomienie w prasie.
I, ale właśnie dlaczego nie ma informacji w prasie? Dlaczego nie ma w, w jakiejś bazie tej policyjnej informacji o zgłoszeniu zaginięcia? Bo to tylko istnieje tutaj w mediach na N W K dwadzieścia cztery, na, na, na YouTubach, to wiesz.
Ale to weź za, zapytaj Gabryś policji, kurwa, a nie mnie. No skąd ja to mam wiedzieć, czemu policja tego nie udostępniła, tak?
No to właśnie, no to, podej- to
Kiedy...
A to w takim razie po co się tu łączyłeś?
podejrzana sprawa jest.
Co chciałeś przekazać?
Znaczy to Gabryś mnie zaprosił do rozmowy, jeżeli o to chodzi. Także ja się mogę wyłączyć, kurwa. Także dziękuję za to.
Nie, nie o to chodzi. Ja tego akurat nie wiem, czy on ciebie zaprasza. Ja myślałam, że ty masz coś konkretnego do powiedzenia, ale... Um...
Yy, Agnieszka pisze, że chce się dołączyć. Może Agnieszka coś wyjaśni w tej sprawie, nie wiem. Też była Agnieszka.
Była.
By było, na ostatnim zjeździe była, tak?
Mhm.
Dobra, to Agnieszka dołączy. Może Agnieszka coś więcej wie.
No właśnie, dok- dokładnie. Tu niekoszerny dobrze pisze. Ginie znany youtuber i nikt nic nie wie. Jeszcze więcej wątpliwości e, wprowadzacie. Jeżeli jest to rzeczywiście zabójstwo, to, to, to jest to po prostu no, jakieś takie e, no niepoważne, no kurczę. To jest tragedia, tak?
Nie. No tragedia, no zginął człowiek, kurde, znany, ale tu nie ma śladów, nie wiem, coś tu jest, kurde, dziwnego, no. Bo śladów nie ma żadnych, oficjalnych.
Ktoś mataczy, w jakim celu mataczy?
Nekrologu nie ma. Ale to, yy, słuchajcie, bo jest wersja, że to może być jakieś, nie wiem, a jakieś służby zamieszane czy coś, no to oni będą to kręcić wszystko, będą policyjne zeznania zmieniać, żeby policjantów ustawiać, jakieś akty zgonu fabrykować, więc akta, akcja jest taka.
No nie tylko policjantów z tego widać. Nie tylko policjantów.
No, więc to jest, i to się nie dowiemy nic.